Proszę Państwa, proszę o ciszę. Wznawiam obrady.
Tak.
Państwo wnioskodawcy, oczekuję na Państwa decyzję przed przegłosowaniem porządku obrad, który otrzymali.
Jeszcze chwileczkę, dobrze, tylko sobie coś muszę powiedzieć. A gdzie masz uchwałę o odwołaniu?
Tak, bardzo proszę.
Można? Szanowna Rado, w związku z tym, że chcielibyśmy zmienić porządek obrad, bo sytuacja dzisiaj wynikła nowa, wpłynęła rezygnacja pana wiceprzewodniczącego drugiego. O tym fakcie dowiedzieliśmy się teraz przed chwilą. Uchwały przez nas przygotowane były tak przygotowane, żeby ten wybór mógł dzisiaj właśnie nastąpić, bo czy to będzie pierwszy, czy drugi wiceprzewodniczący, bo takie pismo wpłynęło do klubu Rady, że państwo w klubie mieliście ustalić, tak? Który z wiceprzewodniczących miał, to się włączyło? Nie włączyło się. Miał tutaj zwolnić miejsce. I w związku z tym, że zaistniała ta sytuacja, o której się dowiedzieliśmy przed chwilą, chcielibyśmy wprowadzić zmianę do porządku obrad polegającą na tym, że punkt trzeci zmieniłby swoje brzmienie. Nie byłoby uchwały w sprawie odwołania wiceprzewodniczącego pierwszego czy drugiego, tylko byłaby uchwała w sprawie przyjęcia rezygnacji drugiego wiceprzewodniczącego, tak? Bo pan był drugim wiceprzewodniczącym. Zmieniłaby się ta uchwała. My taką uchwałę mamy przygotowaną. Oczywiście to wszystko musi zostać przegłosowane przez całą Radę, ten porządek obrad.
No to tak, tylko proszę wnioskować, a dalej to już ja będę działać.
Tak? Tak, i tą uchwałę mamy przygotowaną i mogę Państwu tą uchwałę już w tym momencie rozdać. Jest dla każdego radnego przygotowana. I taką zmianę chcieliśmy wprowadzić, jeżeli chodzi o porządek obrad. I byłaby jeszcze jedna zmiana w samej treści uchwały tej następnej, uchwały w sprawie powołania bo tu też mieliśmy powołania wiceprzewodniczącego, wiceprzewodniczącej pierwszej czy drugiej, tak, też było do wyboru, to tu byśmy po prostu już sprecyzowali, że chodzi o osobę drugiego, tak, wiceprzewodniczącego. To byłaby taka autopoprawka do treści tej drugiej uchwały.
I chciałam prosić Panią Przewodniczącą o poddanie pod głosowanie tych naszych zmian, a ja w międzyczasie rozdam Państwu projekty przygotowanych uchwał w sprawie rezygnacji.
Dziękuję bardzo. <clears throat> W związku z czym proponowany przez wnioskodawców porządek obrad brzmiałby następująco. Pierwsze, otwarcie sesji. Drugie, odczytanie pism, które wpłynęły do Biura Rady Gminy w okresie międzysesyjnym. Trzecie, podjęcie uchwały w sprawie przyjęcia rezygnacji drugiego wiceprzewodniczącego Rady Gminy Jedlnia-Letnisko. Czwarty, podjęcie uchwały w sprawie powołania drugiego wiceprzewodniczącego Rady Gminy Jedlnia-Letnisko. I piąte, zamknięcie sesji. <clears throat> Proszę Państwa, zwracam się do wszystkich radnych. Czy Państwo radni jesteście za przyjęciem proponowanego porządku obrad z uwzględnieniem tych korekt, o których mówili wnioskodawcy? Proszę, głosujemy przez podniesienie ręki. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Ogłaszam, że ten zmieniony, proponowany porządek obrad został przez wszystkich radnych zaakceptowany. <clears throat> Otwarcie sesji już było. Proszę Państwa, drugi punkt, odczytanie pism, które wpłynęły do Biura Rady Gminy w okresie międzysesyjnym. Proszę Państwa, ja będę odczytywać, biorąc za podstawę datę wpływu. No, to jest najbardziej takie przejrzyste. Z 17 grudnia jest desygnowany adres w postaci wniosku, w którym radni informują, że w dniu 16 grudnia został utworzony kolejny klub, prawda, radnych, nazywa się Przyjazna Gmina, zawiązało go 6 radnych, w związku z czym <clears throat> jest prośba związana ze statutem o uzupełnienie składu prezydium Rady i to wypełni później brzmienie, prawda, tutaj artykułu 15 punkt 5 statutu. Podpisani są radni, Państwo o tym wiecie. Podłączone są uchwały, rozumiem, że już po dokonaniu tych korekt. To jest pierwsze wystąpienie. Następne wystąpienie dotyczyło pana Jana Krakowiaka, który zwrócił się również do mnie z informacją, <clears throat> w której złożył rezygnację z funkcji drugiego wiceprzewodniczącego. Prawda? Następne pismo, które wpłynęło do mnie zgodnie z tutaj z terminarzem. Dotyczyło doręczenia odpisu wyroku i ono wiąże się z wykonaniem zarządzenia z dnia 15 grudnia 2014 roku, w którym to Sekretariat Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego doręcza Radzie Gminy Jedlnia-Letnisko jako organowi administracji odpis wyroku z dnia 20 listopada 2014 roku wraz z uzasadnieniem. <clears throat> Kwestia dotyczy uchylenia uchwały Rady Gminy poprzedniej kadencji w przedmiocie realizacji inwestycji gminnych. Jest szerokie uzasadnienie, Państwo radni to możliwość wglądu do tego. Ja po zapoznaniu się skierowałam to poprzez radcę prawnego, nadałam bieg proceduralny, ponieważ gonią nas terminy, jest skarga kasacyjna i uważam, że jako organ tutaj musimy cały tryb wypełnić do ostatniej możliwości. Taka skarga jest przygotowana, pani Aneta sprawę pilotuje. <clears throat> Gdyby Państwo chcieli się zapoznać, to w biurze Rady można się bliżej zapoznać. Uzasadnienie tego wyroku jest dość obszerne, także że to jest sprawa, ja wiedzę mam na tyle tutaj jeszcze na takim poziomie dość, nie powiem szczegółowym, bo największą wiedzę to ma tutaj pani, która po prostu będzie przygotowywać skargę kasacyjną. Wiem, że trzeba terminy dopełnić i działam z urzędu jakby tutaj, kierując merytorycznie do przygotowania tego z pracownikami urzędu. Liczymy na to, że wniosek będzie na tyle skuteczny, merytoryczny, że może uda nam się tutaj coś wywalczyć. Następny wniosek dotyczy naszej sesji budżetowej, która będzie miała miejsce jutro i dotyczy zmian w uchwale budżetowej 2014 roku. Zmiany te zostały na moją prośbę przez panią Lidię Państwu wręczone. Będzie je szeroko omawiał jeszcze na komisjach, które pracują, komisjach Rady Skarbnik. One się wiążą z dochodami i wydatkami i z przesunięciami w budżecie, których nie może dokonać sam skarbnik, ponieważ zabraniają tego dokonania przepisy prawa budżetowego. I to jest, bo nie jest to jego kompetencja, tak bardzo prosto mówiąc. W związku z czym, żeby nam pieniądze, bo budżet jest roczny, jak Państwo wiecie, i żeby można było te zadania w sposób zgodny z uchwałą o finansach publicznych rozliczyć, w związku z czym te przesunięcia po stronie dochodów, zwiększenia i zmniejszenia, i po stronie wydatków zwiększenia i zmniejszenia będziecie Państwo mieli w wersji analitycznej pod uzasadnieniem. One, tak jak widziałam, tam są przedstawione. Natomiast w treści uchwały macie ujęcie syntetyczne, które pokazuje ogólny skutek zwiększeń na dochodach i zmniejszeń i tak samo po stronie wydatków. Państwo będziecie nad tym się będziecie Państwo zajmować. Kolejne wystąpienie, <clears throat> kolejne pismo dotyczy finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i zbiórki z tym związanej. Dobrą tradycją tutaj gminy było partycypowanie, prawda, w postaci darowizny, uczestniczenie, prawda, w tej orkiestrze. I jest prośba o tak wsparcie finansowe, prawda, które zostanie przeznaczone na zakup koszulek dla uczestników biegu oraz pokaz sztucznych ogni, tak zwane światełka do nieba. Myślę, że tutaj, ja tylko to informuję, pani dyrektor się do nas zwróciła, zresztą tutaj byli uczniowie i ona zapraszała na ten finał państwa. Myślę, że to tutaj jakichś kompetencji Rady upoważniających do wsparcia jest niepotrzeba i w ramach obowiązujących przepisów Urząd Gminy takiego wsparcia <clears throat> udzieli. Jeszcze jedna kwestia się pojawiła, a mianowicie pojawił się, ja na moją prośbę, ta kwestia została również skierowana do Państwa w formie informacji związanej z systemem zbiórki odpadów, ponieważ jest to dwie kwestie tam związane, a mianowicie w międzyczasie w roku budżetowym zmieniły się przepisy prawa dotyczące sposobu finansowania i konstruowania tego typu uchwał, więc żeby radni mogli się kompetentnie do debaty na temat cen przygotować, prawda, w związku z czym tutaj Urząd Gminy, bo jak Państwo widzicie, nie jest to projekt uchwały, nie wnioskuje organ żaden, tylko urzędnicy przygotowali taką informację tutaj w porozumieniu z panem skarbnikiem, żebyście Państwo mogli <clears throat> zapoznać się, jak zmiana przepisu skutkuje, może zaskutkować na naszą kieszeń. Naszą rolą jako radnych jest znalezienie rozwiązań w naszej gminie takich, na gruncie przepisu obowiązującego, żeby nie stało się to Prawem obowiązującym. Tak na skróty rzecz biorąc, bo to chodzi też mi o mieszkańców, to powiem tak, bilet z Radomia do Jedlni Letnisko, gdyby trzeba było pokryć jego koszty, to by kosztował 100 zł. Kto by wsiadł do Eski? Więc trzeba tak zadziałać, żeby znaleźć możliwość, i taka jest nasza rola i taka jest moja prośba do Państwa radnych, żeby każdy w miarę swojej możliwości, prawda, i tutaj rozeznania przepisu, szukał rozwiązania takiego, że na gruncie prawa obowiązującego, żebyśmy mogli łagodzić ten skutek. To dotyczy nie tylko naszej gminy, bo tam kończąc to, jak ja siadam, to płacę 3,50, a nie 100 zł, prawda? Więc chodzi o te 3,50, tak na skróty rzecz ujmując. I teraz jest kwestia taka, żebyście Państwo się z tym zapoznali, żebyśmy sobie mogli w sposób merytoryczny na ten temat porozmawiać, żebyśmy mogli też również sięgnąć do przepisów innych niż tylko przepisy, nazwę to na skróty śmieciowe, które w ten sposób niestety mogą dotknąć nie tylko mieszkańców naszej gminy, ale i innych gmin, prawda? Nie chcę rozwijać tego wątku, chcę tylko poprosić wszystkich radnych o zapoznanie się z przepisem, który i ze zmianą tego przepisu, jak ten system funkcjonuje, jak musi być zbudżetowany, skąd się biorą stawki. Na prośbę moją wyraźną w uzasadnieniu zostały pokazane kalkulacje, jakby te, które wynikają z przepisu i te, które dotychczas obowiązują. Musimy się z tym zmierzyć, jest to bardzo ważne zadanie i myślę, że sobie z nim poradzimy w sposób merytoryczny, a nie w sposób demagogiczny. Prawda? W związku z czym bardzo oczekuję tutaj od wszystkich radnych, bo jesteśmy radnymi, jesteśmy mieszkańcami, żebyśmy wypracowali taki konsensus, który pozwoli organowi wykonawczemu później tę uchwałę w logiczny sposób wdrożyć. Prawda? Więc myślę, że będzie na to czas. Nie jest to w przedmiocie sesji budżetowej i chcę wyraźnie powiedzieć, że sesja budżetowa jest tak ważna dla nas radnych, że inny tryb wnoszenia, ustanawiania porządku, jak tylko taki, który jest obowiązujący zgodnie z ustawą proceduralną, prawda, nie jest możliwy. Ja prosiłam również panią, <clears throat> która, nie chcę przekręcić nazwiska, panią Drust, tak?
Prosiłam, która kieruje komisją rewizyjną, żeby w tym momencie, zanim będziemy procedować nad uchwałą budżetową, prawda, i uchwałą o WPF-ie, żeby od pani komisji miała wyraźnie stwierdzenie, że wszystkie procedury, które dotyczą uchwalania budżetu, są przejrzane i ta komisja po prostu tego dokonała. Chodzi mi szczególnie dlatego o to, żeby później nie było jakichś uchyleń tej uchwały ważnej. Jeszcze jedną rzecz chcę powiedzieć, bo jest to dla nas nowa sprawa, jako dla wszystkich, no bez mała wszystkich radnych, prawda? Więc tego budżetu i procedowania musimy się uczyć. Musimy tu też współpracować zgodnie dla dobra mieszkańców, prawda? Ale budżet, proszę Państwa, ten, który teraz będziemy uchwalać, to nie jest dogmat, bo tu wiele ludzi w kuluarach też do mnie podchodziło. Jest uchwała budżetowa, która ma swój tryb pracy, ale są również w trakcie roku zdarzają się sytuacje takie, gdzie można tę uchwałę w sposób legalny, zgodnie z procedurą modyfikować. I myślę, że to było też w poprzedniej kadencji, w tej kadencji pewnie, jak znam życie, to też pewnie będziemy po prostu tutaj nad tym się pochylać nie jeden raz. Także przepraszam, że może to moje wyjaśnienie jest trochę dłuższe, ale chciałabym, żeby wszyscy usłyszeli, że właśnie ten tryb rady, o którym tutaj rozmawialiśmy od początku i który ja tutaj gwarantowałam jeszcze przed moim wyborem, kiedy Państwo mnie obdarzyliście zaufaniem, że będę kierować zgodnie z obowiązującą procedurą, że to będę dochowywać. Czyli procedura powiadamiania jest taka, jaka jest. Proszę również, by czytać dokumenty i by nie mylić materiału z projektem. Można bardzo łatwo przeczytać przepisy, prawda, samorządowe, one się na BIP-ie znajdują i można doczytać, dostrzec, że kto jest wnioskodawcą, prawda? Bo jak nie ma wnioskodawcy, to jest informacja, a mnie zależało na tej informacji, żeby do wszystkich radnych dotarła i żeby się radni z tym zapoznali. Proszę Państwa, to tyle pism do mnie wpłynęło. Wszystkie Państwu odczytałam. W związku z czym proponuję przejść do realizacji porządku obrad.
Trzeci, podjęcie uchwały w sprawie przyjęcia rezygnacji drugiego wiceprzewodniczącego Rady Gminy Jedlnia-Letnisko. Ja mam tylko jedno pytanie, żeby tutaj nic nie uchybić, ponieważ jest to imienne i dotyczy, że tak powiem, tutaj prezydium. Czy w tym przypadku będziemy głosowali już z udziałem komisji skrutacyjnej, czy to jest zwykłe głosowanie nad przyjęciem?
Nie, w tym przypadku jest to zwykłe, jawne głosowanie nad przyjęciem rezygnacji.
Zwykłe.
Dopiero druga uchwała, czyli uchwała w sprawie powołania, już musimy wybrać komisję skrutacyjną, musi być głosowanie tak, na kartę.
Dobrze. Dziękuję bardzo, a więc dziękuję za tu podpowiedzenie. W związku z czym proponuję odczytać uchwałę, ja ją odczytam. Ona będzie miała numer... Momencik. Tak. Uchwała numer 4/13/2014 Rady Gminy Jedlnia-Letnisko z dnia 29 grudnia 2014 roku w sprawie przyjęcia rezygnacji drugiego wiceprzewodniczącego Rady Gminy z pełnionej przez niego funkcji. Na podstawie artykułu 19 ust. 5 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z 2013, pozycja 594 z późniejszymi zmianami, Rada Gminy Jedlnia-Letnisko uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Przyjmuje się rezygnację pana Jana Krakowiaka z pełnionej przez niego funkcji drugiego wiceprzewodniczącego Rady Gminy Jedlnia-Letnisko. Paragraf 2. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Kto z Państwa radnych jest, głosujemy przez podniesienie ręki, jest za przyjęciem tego projektu uchwały w takim brzmieniu, jak odczytałam? Kto się wstrzymał? Kto jest przeciw? Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że jednogłośnie ta rezygnacja została przyjęta. Ja chcę ze swojej strony podziękować panu za krótką współpracę, ale jednak owocną. Mnie pan wspomagał w tych pierwszych krokach jako wiceprzewodniczącą, za co bardzo dziękuję. Proszę Państwa, punkt czwarty. Podjęcie uchwały w sprawie powołania drugiego wiceprzewodniczącego Rady Gminy Jedlnia-Letnisko. To jest głosowanie, które wymaga powołania komisji skrutacyjnej i przeprowadzenia go w sposób taki, jak obowiązują przepisy, czyli głosujemy na kartach i zgodnie z procedurą. W związku z czym chciałam poprosić Państwa radnych o zgłaszanie kandydatów do tworzenia komisji skrutacyjnej. Proszę.
Zgłaszam pana Karola Rzeszowskiego.
Momencik. Czy pan Rzeszowski się zgadza?
Tak, zgadzam się.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo.
Zgłaszam pana Mieczysława Kalima.
Dziękuję. Czy pan Kalim się zgłasza?
Tak, zgadzam się.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo.
Pan Lech Zgódka.
Czy pan Zgódka się zgadza? Dziękuję bardzo.
Nudy przerwy.
Proszę Państwa, ponieważ wszystkie osoby wyraziły zgodę, w związku z czym chciałam Państwa poprosić o przegłosowanie składu zaproponowanej komisji skrutacyjnej.
Nudy przerwy.
Kto z Państwa radnych, głosujemy przez podniesienie ręki i odpowiadamy tym sposobem na zadane przeze mnie pytanie. Kto z Państwa radnych obecnych jest za powołaniem Państwa Karola Rzeszowskiego, pana Mieczysława Kalima i pana Lecha Zgódkę do komisji skrutacyjnej do przeprowadzenia głosowania w sprawie powołania drugiego wiceprzewodniczącego. Dziękuję bardzo. Wszyscy radni byli za. W związku z czym zarządzam. Jeszcze chciałabym prosić teraz tak, wnioskodawców o zgłaszanie kandydatów.
No.
Ja tylko dodam jedno słowo w związku z tym, że mamy już powołane komisje stałe. Chciałam tylko, żebyście Państwo przy zgłaszaniu kandydatów mieli na uwadze to, że członek prezydium nie może być członkiem żadnej komisji stałej, która działa, więc to jest dosyć istotna ograniczenie.
A Państwu pewnie dziękujemy, Państwo nie wiedzą. Proszę bardzo. Proszę.
Zgłaszam panią Renatę Pasek.
Czy Pani Renata Pasek wyraża zgodę?
I wystarczy już.
Czy jeszcze są jakieś kandydatury? Dziękuję bardzo. W związku z czym proszę komisję skrutacyjną o przygotowanie kart, ukonstytuowanie się, przygotowanie kart i przygotowanie głosowania. Ja zarządzam 10-minutową przerwę.
Mamy jakieś jeden kandydat na